Uwaga! Materiał może być szokujący. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Całkiem niedawno, w styczniu, na początku roku ważyłem 88 kg. Tak to mniej więcej wyglądało. Teraz minęło 14 kg, czyli inaczej mówiąc mamy 31 grudnia i ważę 74 kg. Właśnie przeglądam wszystkie zdjęcia od roku, no i muszę Wam pokazać, jak wyglądałem, bo sam nie mogę w to uwierzyć. Ale zanim przejdziemy dalej, koniecznie zostaw subskrypcję, like, jak Ci się spodobał film, no i wracamy do filmu. Więc tak, mamy zarejestrowaną wagę 88 kg, którą zapisałem 24 stycznia 2023 roku na aplikacji Fitatu. I co tu się wydarzyło, że doprowadziłem siebie do takiej sytuacji? Jakie są fakty? Chodziłem cały czas na siłownię 3-4 razy w tygodniu. W lato też jeździłem na rowerze do pracy i ogólnie cały czas jeździłem. Wakacje spędzałem dosyć aktywnie. Wszystkie wyjazdy były w góry, w Zakopane i robiłem ponad 50 tysięcy kroków każdego dnia. No i też jadłem jakąś odpowiednią ilość białka, też dbałem o to. No właśnie, i brzmi to wszystko bardzo dobrze i często to słyszymy, że robię wszystko, ale nadal nie mogę schudnąć, nadal wyglądam jak wyglądam. Często ludzie zadają takie pytania, że są bardzo długo w jakimś deficycie, albo wydaje im się, że prowadzą aktywny tryb życia i myślą, że powinni schudnąć. Tak naprawdę u mnie akurat zawiodła dieta. Nie dbałem o to, więc tak, nie trzymałem miski, dieta u mnie leżała, jadłem pod sam korek i w ogóle nie liczyłem kalorii, w ogóle nie liczyłem w tym roku kalorii, to znaczy w 2023 liczyłem, natomiast w 2022 nie liczyłem. Również nie pilnowałem, żeby jeść odpowiedniej ilości warzyw, owoce i warzywa głównie były przy okazji, jak coś tam sobie dodałem do obiadku, ale ogólnie to absolutnie nie dbałem o to. Częściej wybierałem produkty, które były pszenne zamiast pełnoziarniste, produkty, które były ubogie akurat w błonnik, a błonnik akurat jest mega ważny, jeżeli chodzi o samą funkcję, żeby nasze jelita lepiej pracowały i żeby ten błonnik pęczniał w naszym jelicie, żebyśmy byli bardziej syci. No i to ma też bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o głód w ciągu dnia, więc to też jest bardzo ważne. Więc to tak naprawdę wszystko rozchodzi się o takie szczegóły, że po prostu nie liczyłem kalorii, nie dbałem o to, które po prostu ludzie mogą zaniedbać. Jakby nawyki mogą się rozwijać, te pozytywne, jak i te negatywne. I czasami wiadomo, że jest taki jeden zły kupon, który może nam wpaść i możemy go często powtarzać i możemy wpaść po prostu w inny styl życia.
No właśnie, więc tak naprawdę wszystko rozchodzi się o jakieś nawyki, które budujemy. Nie możemy w jednym roku schudnąć 20 kg i myśleć, że zostaniemy cały czas w jakiejś tam formie. Trzeba po prostu cały czas o to dbać. Jeżeli doprowadziliśmy siebie do jakiejś innej, jakby innego formatu ciała, można tak powiedzieć, jakiejś innej sylwetki, to po prostu, żeby ją utrzymać, to musimy mieć cały czas podobny styl życia, tak? Więc cały czas musimy zdrowo jeść, albo po prostu jak byliśmy dużo w deficycie, to musimy po prostu cały czas spożywać tyle samo kalorii, żeby po prostu to utrzymać. Nie możemy później jeść wszystko, co chcemy. Ogólnie często jak wychodzi się z takiej redukcji, to są zaburzone hormony w mózgu, przez co nasz głód może być bardzo zaburzony i tak, to jest leucyna i grelina. A więc, jaki był mój plan, że zrealizowałem go i udało mi się schudnąć te 14 kg i zbudować tą odpowiednią formę? Po pierwsze, najważniejsza rzecz, odpowiednia ilość kalorii, deficyt kaloryczny na samym początku. Drugą zasadą, którą bym wymienił, jest to utrzymanie siły na treningu. To jest, jeżeli chciałbym utrzymać masę mięśniową, tą moją sylwetkę, to muszę mieć jakiś bodziec, więc akurat warto chodzić na tą siłownię i po prostu utrzymać tą siłę. Akurat jeżeli chodzi o mnie, to myślę, że nawet w 90-95% zachowałem tą siłę. Nie zauważyłem jakichś spadków, więc myślę, że jest bardzo git. Trening siłowy był 3-4 razy w tygodniu, żeby był. No i też dbam o to, żeby było cardio raz albo dwa razy w tygodniu. No dobra, i kolejną rzeczą, którą bym wymienił, jest to aktywność pozatreningowa, czyli 10 tysięcy kroków. No myślę, że to jest ważne, żeby była po prostu ta aktywność w ciągu dnia. To jest ważne, tak, żeby nie tylko na treningu się ruszać, ale poza treningiem też mieć tą aktywność. Dobra, no i co było kolejne w moim planie, to żeby jeść 2 gramy białka na 1 kg masy ciała. Starałem się jeść 150-160 gramów białka przez całą redukcję tak naprawdę. Kolejnym krokiem, który jest mega ważny, jest to odpowiednia ilość błonnika. Myślę, że dużo, bardzo dużo ludzi zaniedbuje ten sam fakt. Wszyscy liczą te białko, wszyscy liczą te kalorie, ale nikt nie liczy tego błonnika. Warto spożywać po prostu, znaczy po prostu wdrożyć jakieś produkty, które mają po prostu więcej tego błonnika, na przykład taki makaron pełnoziarnisty, jakiś makaron z grochu, jakąś kaszę, kasza pęczak. To są super produkty, owoce, warzywa. Takie produkty powinniśmy jeść na tej redukcji, żeby po prostu być cały czas sytym. No i ostatni podpunkt to odpowiednia regeneracja.
No, czyli co? Czyli śpimy 7-8 godzin dziennie, wiadomo, telefon ładujemy przed spaniem, tak samo człowiek powinien się ładować na następny dzień. Jest to bardzo ważne, żeby mieć energię na następny dzień, po prostu musimy się wysypiać. Na samym początku mój deficyt był w okolicach 2,5 tysiąca kalorii, jak ważyłem 88 kg. Z biegiem czasu, jak redukowałem i moja waga ciała była coraz mniejsza, starałem się jeść 2000-1900 kalorii. No i wiadomo, bywały dni, gdzie nie trzymałem diety, ale każdemu może się zdarzyć słabszy dzień, więc chodzi o to, żeby realizować plan nawet w te gorsze dni, żeby po prostu nie wypadać z rytmu. No i dobra, i to tak naprawdę wszystko. Chciałem taki króciutki filmik wrzucić, jak może się ciało zmienić w ciągu jednego roku, jeżeli naprawdę konsekwentnie idziemy z planem i go realizujemy. No i tak naprawdę to wszystko. Jak miałbyś jakieś pytania, to zostaw jakiś komentarz, możesz zostawić subskrypcję, lajka, będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że uda Ci się zrealizować Twoje postanowienia noworoczne. Ja aktualnie jeszcze żadnych nie mam. No dobra, i myślę, że będziesz miał jakieś postanowienia noworoczne i myślę, że jak będziesz się odchudzać od stycznia, to mam nadzieję, że Tobie również się uda, tak jak mi, zredukować nawet ten 1 kg. Dzięki i trzymajcie się. Dobra.